Cześć, witajcie. Pozdrawiam z Cetniewa. Wybieram się właśnie na podróż po pokojach. Sprawdzimy, kto jest z kim w pokoju, kto ma jaki porządek w pokoju. Sami to zresztą ocenicie, także zapraszam na obchód. Pokój 113. Prawdopodobnie jest tu Kacper Pludra. Darek, otwórz! Kacpra nie ma w pokoju, także idziemy dalej. Pokój 119, czyli sąsiedzi moi i Krzysia. Pukamy. Znajdujemy się aktualnie w pokoju u Wadima i u Kacpra. No, czystość w pokoju utrzymana mi się wydaje, chociaż kibice będą to oceniać. Ale jakbyście wy ocenili?
Dbamy.
No staramy się, staramy się.
No widać, widać. No najważniejsze chęci, nie?
Wadim po każdym treningu goni, żeby wszystko szybko składać i na grzejniki rozwieszać.
Bo dostał info, że będziemy chodzić, nie? Wadim i Kacper mają pokój czysty, także idziemy dalej. Może zastaniemy jakiś pokój nieczysty.
Idźcie do Orgasia. Tam jest Armagedon.
O. Kacper mówi, że mamy iść do Orgasia, także idziemy do Orgasia. Pokój 120, czyli mój i Krzysia, ale nie będziemy tam chodzić, bo z racji, że prowadzę tą prezentację, to mamy taką przewagę, nie musimy swojego pokoju pokazywać. O, tak jak tutaj, no właśnie, tutaj jest nasz nieobecny wielki Kacper. No widać, panowie tutaj mają mniejszy porządek niż u poprzedników. Jak ocenicie tutaj stan swojego pokoju?
Jest idealny, wszystko pod ręką.
<laughs>
Tak. Artystycznie nie ma.
Czyli pasuje wam to i no kibice to wszystko zobaczą, także będą mogli was też indywidualnie ocenić.
Tak. Mamy wszystko pod ręką, a to wszystko na przyjazd Kacpra, ponieważ powiedział, że on nie będzie miał tak czysto i wszystko nam rozwalił tu.
No.
Bo on powiedział, że chce mieć po swojemu.
Rozumiem. No każdy w innych warunkach woli przebywać, nie? Tak udajemy się na górne piętro, gdzie znajdują się pokoje naszych trenerów. Za chwilę je pokażemy. Pokój 214. Witam, trenerze.
Dobry.
Dostałem tutaj zadanie sprawdzić, kto jest gdzie w pokoju.
Dobrze, bardzo się cieszę.
Ładny, bardzo fajny, duży pokój.
Tak, ma duży pokój, tylko marketing tu wszedł, rozłożył się, no i jest tak ładnie, jak było przed, no ale myślę, że przy wyjściu ładnie posprzątają, wezmą te walizki.
Większy niż nasz. Tak. No tak, tak. Tak, no muszą. 220.
Hi mate, siema.
Ciao. What's going on?
Yeah, we have to check your room.
My room.
Yeah.
Ah, it's alright.
Yeah, nice.
Not too messy.
But you have to clean some, a little bit, yeah.
But it's drying, yeah?
Yeah.
Drying. It's pretty wet outside still, so.
Yeah. Good view. No Fredrik ma taki nie za duży pokój, można powiedzieć. Ale no podobny.
Wszystko dobrze.
Wszystko dobrze, tak. How do you feeling?
Pretty good.
Really good.
Pretty good. Soon ready to go.
We are waiting for another practice.
Yeah, half an hour and we good.
Yeah. Okay, see ya.
See you then.
I tutaj na tym samym piętrze znajduje się jeszcze jeden pokój. 218. Ale znajduje się tutaj Niki, także może po prostu nie będziemy mu przeszkadzać. <laughs> Pokój 216. No zastaliśmy tutaj chłopaków w normalnych okolicznościach, tak? To jest obóz sportowy. Pytanie, czy możemy wejść i tutaj trochę...
Bardzo proszę.
<laughs>
Bardzo proszę.
Witamy trenera mentalnego. O, proszę bardzo. Książka godna polecenia.
Mała drzemka.
Trener Kościecha jest też obecny?
Obok.
Obok.
215. Tak jest.
Aha, myślałem, że tutaj jest wspólny pokój, no to...
Aha, czyli przez przypadek do mnie.
Pokój 215. Proszę, także wchodzimy. Dobry dzień. Tutaj marketing zlecił sprawdzenie pokoi, czystość pokoi. Tutaj bardzo czysto mi się wydaje. Jak trener ocenisz? Jak trener ocenisz? Obóz i w ogóle.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dziękujemy.
No, obeszliśmy już wszystkie pokoje, także tak mniej więcej to u nas wygląda. Ciężko trenujemy. Treningi są intensywne. No i co? Dzięki, że śledzicie nasz profil. Widzimy się w sezonie. Kibicujcie nam i do zobaczenia.